Siema, tu Master Hyzio, witam was w 23 misji GTA 3 i w pierwszej misji u Salvatore Leone, która nazywa się Niańka.
Me and the fellas need to talk business, so you're gonna look after my girl for the evening. Hey, Maria, move your butt. Dumb broad does this every time. And here she is, the one and only Queen of Sheba. What were you doing up there? Whatever it was, I bet it cost me money.
Well, you don't think I hang around here for the conversation, do you?
Get in the car and keep your big mouth shut. Take the limo, but bring it back in one piece, you hear me? And watch her. She can be trouble.
Yeah. I'm sure your new lapdog has everything covered. And isn't he big and strong? Hey, Fido, let's go visit Chico and get some party treats. He's at the rail station at the Chinatown waterfront, I think.
Aha. Jest i nasza limuzyna Stretch. To idziemy. Tam, gdzie to fioletowy trójkącik wskazuje. Ten. Aha, do Chinatown mam jechać.
Get his license!
Okej.
Za 50 metrów skręć w prawo. Dzięki. Nawigacja Master Hyzio 2014. Za 100 metrów skręć w lewo. Jesteś na miejscu, przybyszu.
To właśnie Chico, podjedź do niego. Z Diablosów.
Ay, mira, it's my favorite lady. You looking for some fun?
Chyba jest.
A little, some spank?
Hey, Chico. Nah, just the usual.
Here you go, lady. Hey, maybe you should check out the warehouse party at the east end of Atlantic Keys.
Thanks, Chico. See you around.
Gracias, and enjoy. That's good stuff.
<clears throat> Gracias, gracias, Chico.
Come on, Fido, let's go and check out this.
Jazda piesku. Maria, Claude to nie jest piesek. To jest człowiek. Atlantic Ways. To pojedziemy zgodnie z ruchem drogowym. Tędy. Callahan Point.
Skręć tutaj. Bardzo dobrze, doskonale. Jesteś u celu, proszę państwa.
Hey,
Wysadzź Marię przed budynkiem.
All right, Fido, you wait here and look after the I butt, right?
O. <laughs>
you having fun over there?
Aha.
I see you break.
Ej, nie rzucaj się pod koła.
Zapewni wsparcie akcji antynarkotykowej.
O kurwa. No to mamy niezłe kłopoty. Nalot!
Zawieź Marię do domu tak, żeby...
Au, au!
Dobra. Ludzie pana Leona się wszystkim zajmą, a my odwozimy Marię do domu. Tak?
No.
Uwaga. Cops.
Za 50 metrów skręć w prawo. Skręć w prawo. Pieprzony. Pieprzona. Pieprzony radiowóz. Kurwa.
Się zdaje, czy członek mafii Leone strzelił do mojego auta.
Response to 1011 in Southeast St.
Albo mam inny pomysł.
Mark.
Dobra. Do garażu może pojedziemy. Przemalujemy auto. Jeżeli będzie taka możliwość.
This is 1073 in Southeast Redline.
Ha, ha, ha.
No. I po strachu. No ale... Taka moja rada ode mnie. Jak nie chcecie mieć rozpieprzonego auta, to jedźcie do garażu przemalować auto. Tak to parę trzasków i limuzyna stanie w ogniu. Tak więc nie wiem. Zrób to misji tak jak ja zrobiłem, no i... No właśnie. Dojeżdżamy do miejsca.
Pyk. Zmiana klimatu. Idziemy do Leone.
You know, I enjoyed myself for the first time in a long while, and you treated me really good with respect and everything. Well, I better go. <laughs> I'll see you around, I hope.
No i dostajemy 10 tysięcy dolarów za tą misję oraz dostajemy dwie ostatnie misje u Toniego Cipriani. Okej. Więc to było tyle, no to nara.